Cześć, witam serdecznie w kolejnej wtorkowej aktualizacji. Dzisiaj z nieco nietypowego miejsca, ale też powiem o akcji, do której dołączy mój maluch i chodzi tutaj o przejechanie trzech tysięcy kilometrów. A niedawno na YouTubie Daniela Grzyba na pewno widzieliście, jak mój maluch stanął do wyścigu z Teslą na dystansie tysiąca kilometrów. Tym razem stawkę podnosimy, bo maluch będzie musiał przejechać trzy tysiące kilometrów, ale pojedzie w wielkiej wyprawie maluchów w rajdzie charytatywnym i właśnie będziemy zbierać dla dzieciaczków. Także też chcę dołożyć tutaj swoją cegiełkę i poniżej macie link w opisie, gdzie można znaleźć zbiórkę, więc serdecznie Was zapraszam do tego, żeby śledzić wielką wyprawę maluchów, czyli akcję, w której zbieramy pieniążki dla dzieciaków. No i co? Chyba przydałoby się przejść już do dalszej części nagrania i powiedzieć, jak tam sytuacja na Bitcoinie, Ethereum, no i na pozostałych altcoinach. Zacznijmy od wskaźniku strachu i chciwości na Bitcoinie. Mamy tutaj pięćdziesiąt jeden procent, czyli jesteśmy w neutralności, czyli połowa osób boi się, że spadnie jeszcze niżej, a druga połowa oczekuje, że wzrośnie. Więc teraz pytanie, kto to starcie wygra. Jeżeli chodzi o Ethereum, to jesteśmy na poziomie czterdziestu dziewięciu procent i jesteśmy także w neutralności. A jeżeli zerkniemy sobie na mojego Twittera, to nie tak dawno temu mówiłem, że jesteśmy w okolicach trzydziestu procent i jesteśmy na bardzo dużym strachu. I zwykle jeżeli byliśmy faktycznie na strachu, to historia pokazuje, że za każdym razem, gdy pojawiała się korekta na Bitcoinie i wskaźnik nam spadał powiedzmy z okolic sześćdziesięciu do trzydziestu czy do czterdziestu, czy znów z okolic siedemdziesięciu do trzydziestu czy czterdziestu, czy znów z okolic siedemdziesięciu kilku do okolic pięćdziesięciu, czy później nawet okolic czterdziestu, czy tym razem do trzydziestu, za każdym razem opłacało się długoterminowo Bitcoina kupić. My prawdopodobnie po tym strachu już jesteśmy, być może pojawi się jeszcze jedna kosa do dołu. Generalnie według mnie możemy już być faktycznie po spadkach, po tym co już miało być najgorsze, już wiele osób się wyprzedało, więc pora jechać w górę. Jeżeli spojrzymy sobie, jak zamknęły się ostatnie kwartały, to zobaczcie, że mamy taką sytuację, że drugi kwartał na Bitcoinie zamknął się niemal z dwunastoprocentowym spadkiem. Natomiast jeżeli chodzi o Ethereum, to zamknęło się ono na minus pięć i siedem dziesiątych procent, czyli Ethereum spadło mniej niż spadł Bitcoin. Natomiast jeżeli chodzi o otwarcie się trzeciego kwartału, no to na ten moment Ethereum na zielono, a Bitcoin na czerwono. I można tutaj domniemywać, że część kapitału z E T F-ów, z, ze zrealizowanych zysków, z tego Bitcoina być może odpłynie i wpłynie w rynek Ethereum. Stąd też uważam, że może pojawić się podobna sytuacja do tej, która była w lipcu w dwa tysiące dwudziestym roku. To już dość stara analiza, ale cały czas uważam, że jest ona wzorcowa, no bo po tym wyjściu górą i cofce mieliśmy długi rajd, by zakończyć po prostu ostatni kwartał roku na bardzo dużych wzrostach. Jeżeli zerkniemy sobie na analizę, którą wrzucałem też dawno temu, bo we wrześniu dwa tysiące dwudziestego, tym razem mamy tutaj Bitcoina i tu zwróciłem uwagę, że w okolicach A T H możemy mieć faktycznie zachwianie ceny. No i tak jak było w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy wybijaliśmy szczyt z trzynastego roku, też dostaliśmy dwie korekty i cena potem mocno odjechała. Zobaczcie, co się stało w tym dwa tysiące dwudziestym roku. Cena dojechała, tutaj mieliśmy dość mocną walkę na A T H z dwa tysiące siedemnastego roku. No i potem po tej walce ruszyliśmy dalej w górę. Co jest bardzo ważne, za każdym razem, gdy już Bitcoin wyszedł i robił nam w międzyczasie korektę, to od tego momentu zaczynał się sezon na altcoiny. Podobnie mieliśmy właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu. Mieliśmy tutaj zachwianie ceny, pojechaliśmy do góry, na chwilę cena nam wróciła po to, żeby jechać dalej, pompować się już bardzo, bardzo mocno, no można powiedzieć też na koniec kwartału i nie tylko. Idźmy, słuchajcie, dalej i teraz zobaczmy, jak wygląda sytuacja w czerwcu. Tu mam analizę, którą zapisaliśmy sobie na jednym z ostatnich nagrań, czy nawet na live'ach, też o tym mówię. Mamy analizę, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku właśnie po pierwszym bitcoinowym halvingu mieliśmy spadek i w lipcu mieliśmy już ostatni dołek, potem rozpoczęły się wzrosty. A mamy już lipiec, więc wszystko wskazuje na tym, że dołek albo jest już za nami, albo jest bardzo niedługo i po tym dołku będą wzrosty, więc ja osobiście na ten moment się jakoś szczególnie nie boję. Spójrzmy teraz na drugi bitcoinowy halving. Też mieliśmy tutaj spadek. Mieliśmy też akurat okres taki czerwiec, lipiec, sierpień i też na koniec lipca mieliśmy tutaj dołeczek po to, żeby cena dalej rosła. Idziemy w okolice trzeciego bitcoinowego halvingu. Mamy tutaj czerwiec. W lipcu zaczynają się wzrosty, potem w sierpniu korekta i ciśniemy dalej. Na ten moment, jeżeli sobie klikniemy play w tej analizie, ja mówiłem o tym, że pojawi nam się spadek i w pewnym momencie zaczną pojawiać nam się wzrosty. Na ten moment wszystko wygląda obiecująco, faktycznie spadek był i wzrosty są przed nami. Osobiście uważam, że jesteśmy w stanie do września, do kolejnej korekty wybić A T H i w związku z tym będę w najbliższym czasie też aktualizował moją listę altcoinów. A poziomy, które mnie interesują, jeżeli chodzi o Bitcoina, poza tym, że mamy też ograniczenia czasowe, no to około sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy i też tą analizę ostatnio Wam udostępniałem. A jeżeli chcielibyście zobaczyć te analizy na żywo, czy dołączyć do środowych live'ów, to zapraszam Was do Niezbędnika Inwestora. Link macie poniżej w opisie tego nagrania, czyli dominik felczak kropka p l. Zerknijmy sobie jeszcze raz na tego Bitcoina i na rzecz, którą bardzo często powtarzam, czyli te dwie korekty, które mają miejsce w okolicach szczytu z poprzedniego cyklu. Jeżeli sobie zobaczymy, jak wyglądała sytuacja cykl temu, to zobaczcie, że gdy mieliśmy właśnie ten szczyt z siedemnastego roku z grudnia, to potem mieliśmy dwie korekty. Następnie po tych korektach mieliśmy mocny wzrost i w międzyczasie, jak pojawiła nam się tutaj dokładnie ta korekta, którą teraz, na którą teraz skierowałem kursor, to od tego momentu po tej korekcie dopiero rozpoczął się altseason. I tutaj wrzucę jeszcze taką przestrogę. Zobaczcie na kryptowalutę Dash. Jest to kryptowaluta, która jest z nami od dawna, od piętnastego czy czternastego roku. I kryptowaluta Dash po drugim bitcoinowym halvingu bardzo mocno rosła i dojechała naprawdę do absurdalnych wysokości na poziomie ponad tysiąca dolarów za sztukę jednego Dasha. Następnie po korekcie w kolejnym cyklu, po bitcoinowym halvingu, Dash już tak mocno nie wzrósł. Wiele osób, które kupiło i po prostu realizowało stratę albo już uznało, że nie dokupuje w kolejnym cyklu tej kryptowaluty, zrezygnowało z niej i szukało prawdopodobnie albo innych, świeższych inwestycji, albo po prostu obraziło się na rynek kryptowalut i już z niego nie korzystało. I zobaczcie tą rozbieżność. Tutaj Dash był bardzo wysoko i cena bitcoina wtedy była za dziewiętnaście osiemset.
Natomiast Bitcoin w kolejnym cyklu miał już sześćdziesiąt trzy tysiące, tutaj gdzie jest ten szczyt na Dashu. I zobaczcie, że już Dash nie miał szansy, nie miał siły, nie miał tej społeczności, która chciała go kupić, a takich kryptowalut w tym cyklu jest jeszcze, jeszcze więcej. Dlatego jeżeli zamierzacie inwestować w altcoiny, to polecam zrobić sobie research przede wszystkim, jakich altcoinów unikać, a jakich nie unikać. Ja osobiście nie unikam altcoina Doge, czyli Dogecoina. Uważam, że powtarza on nam dokładnie to, co się działo też we wrześniu, październiku dwa tysiące dwudziestego. Wtedy po bitcoinowym halvingu mieliśmy wzrosty, potem mieliśmy spadki. Tym razem sytuacja troszeczkę była inna, bo mieliśmy E T F-y, które były takim impulsem do dalszych wzrostów. Też Dogecoin nam wzrósł, potem spadł zgodnie z analizami, które publikuję przed czasem. Możecie je zobaczyć też na moim TradingView. No i teraz oczekuję, że pojawi mi się kolejny ruch wzrostowy. Nie byle jaki ruch wzrostowy, bo mamy tutaj mniej więcej od dwustu do niemal trzystu procent, czyli do tej pomarańczowej strefy. W tej strefie spodziewam się kolejnej korekty, no i później rajdu co najmniej do A T H, czyli siedemdziesięciu trzech centów, które było szczytem w poprzednim cyklu. Ale to, czy Dogecoin zrobi wyższe wyniki, też jest zależne od tego, co się będzie działo na Bitcoinie. Czy ten Bitcoin faktycznie będzie podróżował do pomarańczowej strefy, czy czasowość zostanie zachowana, więc to wszystko będziemy śledzili. Dlatego zapraszam Was do Niezbędnika Inwestora, do którego link jest w opisie poniżej tego nagrania. Co do Ethereum, to na ten moment moja krzywa w czasie i w cenie działa całkiem dobrze. Mieliśmy wciągnięcie ceny w zeszłym tygodniu. Zobaczcie, że ta świeca, która nam się pojawiła tutaj jako przedostatnia, jeżeli chodzi o Ether, to mamy bardzo długi cień, mały korpus, czyli mamy taką formację młotka, która generalnie jest formacją byczą. Zobaczcie, że podobną formację mieliśmy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Też mieliśmy tutaj spadek, zostawiliśmy tutaj długi cień i mały korpus. Potem były wzrosty. Oczywiście w międzyczasie jeszcze zrobiliśmy korektę. Nie jest pewne, że będzie podobnie tym razem, dlatego że jeżeli wejdą te E T F-y i wpłynie kasa w Ethereum, to generalnie dlaczego miałoby ono spadać? Sell the news już dostaliśmy. Była informacja o tym, że Ether będzie miał E T F-y, pojawiła się korekta, przed tą informacją pojawiły się wzrosty. Zobaczcie, że podobna sytuacja była też na Bitcoinie, gdy był on w okolicach czterdziestu tysięcy. Pojawiła się informacja, że mamy E T F-y na Bitcoinie. Wystrzeliliśmy do czterdziestu dziewięciu, żeby zaliczyć korektę dwadzieścia procent. Tak ten rynek niestety działa. Ludzie cały czas popełniają te same błędy i wpadają w te same pułapki. No my jesteśmy tutaj po to, żeby po prostu w te pułapki nie wpadać, zobaczyć, jak działała historia, zobaczyć, jak się realizują te analizy, które dały zarobić w poprzednich cyklach i po prostu jeszcze raz zrobić to samo. A teraz jeszcze na koniec chciałem Wam pokazać w tej przebitce a propos wielkiej wyprawy maluchów dla dzieciaków. Będzie można pomóc dzieciakom, będzie ciekawa trasa z Warszawy do Tych, na Słowację, na Węgry, do Rumunii, do Serbii, do Bośni i Hercegowiny, na Chorwację, promem do Włoch po to, żeby dojechać do Monte Cassino. Będzie bardzo fajna załoga, jeszcze nie zdradzę, kto będzie jechał moim maluchem, możecie śledzić mnie na Xie, żeby się dowiedzieć, więc zachęcam do tego, żeby mnie tam obserwować. A jeżeli macie ochotę dołączyć do licytacji czy do zrzutki, to też link zamieszczam poniżej w opisie tego nagrania. Także dzięki wielkie, warto pomagać. Cześć.